Cześć wszystkim, dzisiaj zrobimy sobie podsumowanie, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, ostatnie spotkania, jak one się zakończyły, jakie były wyniki, a były to wyniki zaskakujące. Jestem też ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. Takie krótkie praktycznie podsumowanie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij grzew dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, za nami spotkanie, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. Zrobiłem sobie takie podsumowania, no bo niektóre wyniki tutaj to były pogrom, na przykład Liverpool kontra Rangersi aż 7-1, wyobrażacie sobie. Barcelona kontra Inter Mediolan, spotkanie, które zakończyło się tutaj remisem 3-3. Victoria Pilzno kontra Bayern, Bayern pokonuje Victorię Pilzno 4-2. Napoli kontra Ajax Amsterdam, pewne zwycięstwo Napoli 4-2. Atletico Madryt kontra Club Brugge, spotkanie, które zakończyło się remisem, a także czerwoną kartką dla zawodnika Club Brugge. No ale mimo wszystko jest to spektakularny sukces Club Brugge. Może spektakularny nie, ale spory praktycznie, albo tak bym powiedział, spore rozczarowanie, jeśli chodzi o Atletico Madryt. Także Atletico Madryt nie było w stanie pokonać Club Brugge, ale Club Brugge nie jest słabą drużyną. Tottenham kontra Eintracht Frankfurt. Tottenham wygrywa 3-2. To dosyć spore zaskoczenie. Wydawało mi się, że Eintracht może pokonać tutaj Tottenham. Dobra. Zobaczmy sobie jeszcze na te spotkania. Mamy Sporting kontra Olympique Marsylia. Olympique Marsylia pokonuje Sporting 2-0. Tak to właśnie wyglądało. No i za chwilę będziemy mieć kolejne spotkania już 25 października, ale to zrobimy sobie taką analizę w późniejszym, praktycznie w innym filmiku na kanale moim. Zobaczmy sobie tak, Victoria Pilzno kontra Bayern Monachium. Victoria Pilzno tutaj odrabia straty, tak, po pierwszym spotkaniu. Mamy tak, bramki dla Bayernu Mane w 10 minucie, Miller w 14 minucie i Gorecka w 25 i w 35 minucie. Bardzo dobry występ Gorecki. Nawet Gorecka był bliski tego, żeby zdobyć hat-tricka w tym spotkaniu, więc kapitalne spotkanie, można powiedzieć, Gorecki. No ale tutaj Victoria Pilzno nie była słabsza, tak? Znaczy nie dała się tak łatwo po prostu pokonać do zera, bo bramkę zdobywa tutaj Wikanowa w 62 minucie oraz Jan Kliment w 75 minucie. Jan Kliment, a to nie jest ten Jan Kliment, nie? No nie, to nie jest ten sam, ale zbieżność imienia, nazwiska. Ten Jan Kliment, który tutaj występował w Tańcu z Gwiazdami, który był tańcerzem, tak? No chyba to jest ten sam Jan Kliment. Znaczy nie jest ten sam, ale to samo imię, nazwisko, chyba nie, tutaj nie mylę się. No nie oglądam jakoś Tańca z Gwiazdami, ale wiem, że był taki po prostu tancerz w Polsce, który występował, tak?
U boku którego występowały tam różne aktorki, celebrytki i tak dalej. No a to też jest, tak, Czechy. Potem mamy tak, Rangersi kontra Liverpool. Zobaczmy sobie, jaki pogrom, jeśli chodzi o Liverpool. Firmino, 24 minuta, 55 minuta. Darwin Núñez w 66 minucie. Mohamed Salah zdobywa hat-tricka w 75 minucie, 80 minucie, 81 minucie. No kompletnie Liverpool tutaj rozłożył Rangersów na łopatki, tak? Rangersi tylko brameczka, albo aż po prostu w 17 minucie. No ale Mohamed Salah, który zdobywa hat-tricka, zobaczmy sobie, w jakim odstępie czasu, praktycznie w ciągu 6 minut, to nawet nie 10 minut, to naprawdę kapitalna po prostu dyspozycja Mohameda Salaha. Harvey Elliott zdobywa bramkę w 87 minucie. Mi to się zawsze podoba, bo Mohamed Salah jak zdobywa te bramki, to on nie strzela jakoś na siłę, tylko wszystko tak technicznie, nawet czasami po prostu piłeczka lekko turla się do bramki, lobuje, pokonuje przeciwnika gdzieś z ukosa. Wszystko tak spokojnie, tak, bez jakichś wielkich emocji, bez jakiejś wielkiej napinki, a jest nieprawdopodobnie skuteczny. Dobra, potem mamy Barcelona kontra Inter Mediolan, spotkanie, które zakończyło się remisem 3-3. Robert Lewandowski, który zdobywa bramkę w 82 minucie, w 92 minucie Dembele zdobywa bramkę w 40 minucie. Robert Lewandowski dawał fajny sygnał dla zawodników z drużyny, żeby po prostu walczyć, tak, żeby po prostu odrabiać straty. No, Barcelonie nie udało się pokonać Inter. No, Barcelona ma małe szanse po prostu, żeby tutaj wyjść z grupy. Kto wie, czy po prostu nie odpadnie, no ale zobaczymy. Potem mamy Barellę, który zdobywa bramkę w 50 minucie, Martinez w 63 minucie i Robin Gosens w 89 minucie. No, pierwsze spotkanie pokazało, że Inter nie będzie takim łatwym przeciwnikiem, natomiast no, Barcelona przy tym składzie personalnym moim zdaniem powinna pokonać Inter Mediolan. Dobra, potem mamy Napoli kontra Ajax Amsterdam, spotkanie, które zakończyło się 4-2. Mamy bramki dla Napoli Lozano w 4 minucie, Raspadori w 16 minucie, Kvaratskhelia w 62 minucie, Osimhen w 89 minucie, ale trzeba powiedzieć sobie w ten sposób, że jeśli chodzi o Wiktora Osimhena, to jest absolutnie był jego spotkanie, jego mecz, był bliski zdobycia bramki wcześniej, chyba nawet po prostu był wcześniej spalony, także Osimhen absolutnie koncertowe spotkanie w wykonaniu tego zawodnika. Tak wyglądała ta sytuacja. To był jednak dobry transfer, że on przyszedł, tak, on przyszedł chyba z Olimpiku Marsylia, także to była po prostu dobra decyzja, z Francji przyszedł. No i mamy tutaj Atletico Madryt, spotkanie bez goli, Tottenham kontra Eintracht Frankfurt, Son zdobywa bramkę w 20 minucie, w 36 minucie Harry Kane zdobywa bramkę w 28 minucie i Kamada w 14 minucie zdobywa, a także Alidu w 87 minucie i tutaj czerwona kartka w 59 minucie. W 59 minucie tak wygląda to spotkanie. Tak zakończyło się to spotkanie. Dobra, wróćmy sobie jeszcze tutaj, jeśli chodzi o te spotkania, żebyśmy zobaczyli po prostu podsumowanie tych spotkań. Bo nie wiem, czy ja we wtorek po prostu chyba podsumowałem, tak? Że mieliśmy Szachtar kontra Real Madryt, spotkanie, które zakończyło się remisem. Mieliśmy też po prostu tutaj Celtic kontra RB Lipsk, zwycięstwo RB Lipska 2-0, Timo Werner zdobywa bramkę, także Forsberg. Tak robiłem to po prostu podsumowanie tego spotkania, więc to naprawdę dobrze się wszystko oglądało, dobrze się to po prostu prezentowało. Zobaczyłbym tu jeszcze Olympique Marsylia, żebym wam pokazać kontra Sporting. Zobaczmy sobie dwie czerwone kartki i w 19 minucie, i w 60 minucie. No Sporting rozłożony na łopatki, no praktycznie grali w 9 zawodników, tak? No kompletna tragedia. Natomiast tutaj Olympique Marsylia, Sanchez zdobywa bramkę w 30 minucie. Alexis Sanchez, ten zawodnik, który wcześniej występował i w Interze Mediolan, i Manchesterze United, tak? No widać, że to jest zawodnik uniwersalny, który wszędzie potrafi się odnaleźć. Pamiętam, jakie były dyskusje dotyczące tego zawodnika w Anglii, że on zarabia najwięcej w Premier League, tak? Miał najwyższy po prostu kontrakt. No jednak pokazuje jakość piłkarską, że potrafi się wszędzie odnaleźć i wszędzie zdobywa bramki. Natomiast tak to właśnie wyglądało, tak to właśnie wyglądało, jeśli chodzi o tego piłkarza. Dobra, czy tutaj jeszcze wróci do jakiegoś spotkania? O, Bayer Leverkusen kontra Porto, bo nie wiem, czy to skomentowałem. Porto wygrywa 3-0, pewnie pokonuje Bayer Leverkusen. To trochę dziwne dla mnie, że po prostu Bayer Leverkusen nie stanowił żadnej zapory, nie zdobył nawet jednej bramki. Mamy tutaj bramki, tak, Taremi w 53 minucie, w 64 minucie, Galeno w 66 minucie, ale Bayer Leverkusen bardzo słabo grał, jeśli chodzi o defensywę. Tak, fatalny praktycznie występ, fatalna praktycznie tutaj gra Bayeru Leverkusen. No dramat, dramat po prostu, jeszcze dramat. Jeszcze tam po prostu karny nie był wykorzystany, to już tym bardziej. Okej, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Pozdrawiam.